Aga budowniczy zawsze da radę. Aga budowniczy nie jest sama. Pozdrawiamy bandę Banan.
Dzisiaj jest ze mną Bluesty.
Banda bananowców, banda bananowców wjeżdża na rejony. Hej, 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 kup se klej, lej, lej.
No i oczywiście musiał być lag na początek. Super!
Zostawcie lajka.
Tak.
Pozdrawiam bandę Banan.
Może sobie kupię nowy komputer, który nie będzie się tak crashował. Jedziemy. Szczerze, ta gra ma straszne sceny i migające światła. Fajnie! O, w końcu.
Straszę się, będę mieć traumę.
Grandpa Visit Story. Myślę, że będzie to nawet ciekawe. Dzisiaj skończyliśmy ustawić wszystko na moją imprezę urodzinową. Nic mi się jeszcze nie załadowało ogólnie. Muszę tylko skończyć gotować kilka rzeczy, ale czuję się jak w domu.
Jaka miła ta babcia.
Mało.
Tak wygląda taką bad bitch.
Do czasu.
Babcia wygląda jak jakąś bad bitch.
Na razie jej nie widzę, bo mi się dopiero załadowało. Więc chłopaki, co myślicie? Nie wiedziałam, że jestem chłopakiem. Bardzo kolorowy, uwielbiam go. Zapraszam do rozejrzenia się, muszę tylko coś złapać. Nie wiem, co złapać, ale okej. A mogę do góry?
Gówno złapać.
Mogę. Nie mogę do góry.
No bo w nocy będziemy mogli, bo tam będziemy spać.
Spójrzcie, co znalazłem.
Co znalazłeś?
Co znalazłeś?
No skrzynkę.
<laughs> O co chodzi więc?
O, mówisz coś.
Jeśli to prezent, to dlaczego jest zablokowany, a nie odpakowany?
Pewna powinno być.
Musimy być cicho, zanim nas usłyszą.
O, tu jest apteczka. O, no zabrałaś mi apteczkę.
No. Czy wszystko w porządku?
No to nie wiesz, bo zabrała mi apteczkę.
Uch, tak, świetna impreza. Czekaj, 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 czekaj. Ja coś... Dobra babcia właśnie skończyła robić nam niektóre z jej słynnych hamburgerów i domowych ciasteczek. Brzmi pysznie. Coś czuję, że ja dostanę jakieś zatrute.
Jest to moje miejsce obok. Dobra, zjem, zjem, om, am, a, am, am, o.
No. Wow, to jest niesamowite.
A, wow, to jest niesamowite, ja to czytam.
Wiem, bardzo dobrze, bardzo smaczne. A dziękuję, tak się cieszę, że wszystkim się podobało.
Spaj.
Nie czuję się... Wiedziałam! Nie czuję się...
Nie czuję się zbyt dobrze.
To moja kwestia. <laughs> Rany, nic ci nie jest.
Ha, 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 ha.
O rany, jesteś na coś uczulony?
O rany, czy jesteś na coś uczulony?
Uczulony na orzeszki ziemne, chyba powinienem jeść kawałkami czekolady. Czy przypadkiem przyniosłeś coś na nagłe wypadki?
Czy przypadkiem przyniosłeś coś na nagłe wypadki?
Tak, w mojej torbie. Gdzie jest moja torba?
Torbie.
Szybko znajdźmy torbę.
Szybko, znajdźmy torbę! Ej, to jest pushing ten kot. Tylko jakiś bad pushing.
Tak. A może jak to wezmę, to będzie to? To jest to? Nie jest my bag.
No to nie jest twoja torba.
Gdzie moja torba?
You, it isn't your bag.
Ej, bo, bo jak mnie zabiją teraz, to się popłaczę.
To nagrywam jeszcze raz.
No.
Gdzie jest ta torba?
Ja mam coś takiego.
Ej, gdzie jest ta torba?
A może u góry? Pewnie u góry.
No ty...
Nie, u góry nie można wejść.
No re, ale nie da się.
Dziękuję bardzo, że znalazłeś moją torbę.
Przecież za fotelem była!
Nie ma problemu.
Za fotelem była!
Jezus, dzięki typie, dziękujemy ci bardzo. Ja nie ma problemu, nie chciałem, aby moi goście myśleli, że coś złego.
Chociaż jesteś pewnie, pewnie jesteś z innego kraju, tak czy siak pozdrawiamy.
Cieszę się, że zawsze coś jestem. Cóż, zanim zaczniemy imprezę, pobiegnę do sklepu, aby zabrać kilka smakołyków na nocleg.
Cóż, zanim zaczniemy imprezę, pobiegnę do sklepu, aby zebrać kilka smakołyków na nocleg.
Och, brzmi dobrze.
Ja chcę czytać jako... Ja czytam, ja czytam jako babci i jako, jako siebie.
Och, babciu, pomożemy ci posprzątać.
Musi posprzątać.
No,
Nie martw się. O, to pomożemy.
no czytaj.
Oh, thank you. You are all very kind.
<laughs> Dobra robota, chłopaki. Dzięki za pomoc w sprzątaniu. Babcia e, będzie tak szczęśliwa, jak wróci. W każdym razie czekamy, powinniśmy obejrzeć telewizję, czekając na babcię. To brzmi dobrze. Ja siadam tu.
Golly gosh goodness. That aquarium looks so amazing and full of wacky events.
A co?
I wish I could go in there. Hi, my name is Susan.
Ale ładnie, dobrze wklejone.
Yes, you can go into the aquarium. It's completely free.
E,
Find secrets, see amazing creatures, and so much more.
Holy cow, that sounds amazing.
czy to jest jakaś reklama?
I can't imagine there'd be anything threatening to kill me in there.
No, Aquarium Story.
Właśnie chyba nie.
Right?
Tak.
Albo tak.
Wow, wygląda strasznie. Fajnie. A, tak, zgadzam się.
Bardzo.
Cóż, zaczyna się dość późno, e, się robić dość późno. Myślisz, że powinniśmy iść do łóżka? Tak, możemy iść, jeśli chcecie. Ja nie umiem przeczytać.
Chcę, bo nie, chcę, bo nie chcę cię widzieć.
Tak, zrób to. Chyba wszyscy zróbmy to, a nie on tylko. <laughs> Czy powinniśmy przynajmniej poczekać, aż babcia Jerry'ego wróci do domu? Powinna niedługo wrócić do domu, powinniśmy być w porządku. No chyba polski nie, przy, nie przetłumaczony za dobrze.
Nie będzie.
Ej, ej, chodź na piętrowe, chodź na piętrowe.
Ja, ja biorę łóżko na górze.
Play around in Jerry room. Mamy się bawić. Ja gram na cybełkach.
A ja wchodzę do kosza, bo jestem koszykarką.
Ja mogę to jakoś układać czy coś?
Czekaj.
Chyba nie. Jestem dość zmęczony, a wy? Chodź szybko zająć.
Ja tu śpię, ja tu śpię. No, chłopaki tak czy siak sobie tam śpią.
Yeah, same here. No.
No, osobno.
Did Grandma ever come home?
Ja, ja śpię jakoś a, obok jakiegoś Andersona.
I'm not sure. We were playing so much we probably didn't hear her. Tak, być może. Ech. W porządku. Nic jej nie będzie. Ma ustawiony budzik, więc jeśli zadzwoni, będziemy wiedzieć, że są kłopoty. Cóż, to sprawia, że czuję się bezpieczniej. Idziemy spać. Tak, cóż, dobranoc, chłopaki.
Dobranoc, chłopaki.
Good night, Jerry.
Good night, Jerry.
Good night, Ember.
Night Misty.
No i spadłam.
No i tak śpimy gdzie indziej. <laughs> Śmieszne, że my sobie wybieramy.
Właśnie wiem.
Wybieramy sobie miejsce, a i tak śpimy gdzie indziej. O, śpisz z tym Andersonem.
O Boże, nie no.
Tam jest znowu. To tam jest znowu, aha.
Nie idę nigdy.
Co się dzieje? Czy wszystko w porządku?
Nie.
Są tylko jakieś głośne dźwięki schodzące na dół. Myślę... Jestem pewien, że to tylko babcia wraca. Aż tak głośno? Czy powinniśmy sprawdzić na wszelki wypadek? Może potrzebuję pomocy? W porządku, chodźmy. No w końcu!
Nic po...
O, wstajemy.
No to ja sobie idę spać, dobranoc. To nie nasz...
Widzisz, chłopaki, nie ma się czego, czym martwić.
To nie nasza babcia.
Chodźmy na górę i do łóżka. Od dzisiaj nasza.
Sama se idź.
Uh, oh, guys, I think grandma may... Co masz na myśli? Na schody, ona schodzi.
Ej, znajdź mnie, szukaj mnie, szukaj mnie.
Nie mogę. Te, babcia!
Szukaj mnie.
Się ukryć. Słyszałem, że budzenie ludzi podczas randkowania jest złe.
Ja się schowałam.
O mój Boże.
Schowałam się w... Ja, ja się schowałam w pralni.
Ja idę do chłopaków. Siema.
Do pralni, do pralni, tu masz takie drzwi.
Co robisz? Cofnij się. Nie, bo my jesteśmy na blokach, tam cię znajdzie. W sensie my... Ja, ja pójdę na lampę. Ja chcę na lampę. I want go to the lampa.
Ale tu jest, ale tu jest specjalna strefa do chowania się, iść do pralni, czyli do odblokowanych drzwi na dole. Tam jest strefa, gdzie której cię nie znajdzie za pralkami.
A skąd wiesz?
Tutaj. Tu.
Skąd wiesz niby?
Bo mi się wyświetliło takie fioletowe coś, a tam zawsze jest safe strefa.
A! Ale nie mam takiej strefy.
Ale ja miałam, a tu było coś napisane, że safe strefa, jak cię nie było.
No to fajnie. Jak same zostaniemy, to będzie pięknie.
<laughs>
Run while grandma catches you. Czyli mamy uciekać, bo inaczej grandma nas znajdzie. O Jezus. Ja się jej boję. O, poszła do góry. Chyba. Nie, jednak tu jest. Spieram. Dobra. Okej. Co do cholery właśnie się stało?
To się właśnie do cholery stało. Ej, dobra, jednak to nie była dobra kampa tam w pralkach.
Tak nigdy nie widziałam, żeby to robiła. Ona nas biła. Może wrócić do swojego pokoju.
Ja już oglądałam gdzieś to, to, ale nie wiem u kogo.
Ja też chyba oglądałam, ale niekoniecznie pamiętam. Co jeśli zrobi to ponownie? Czy powinniśmy spróbować umieścić rzeczy na jej, na drzwiach na wypadek, gdyby spróbowała to zrobić ponownie? Wiem, że moja babcia ma jakieś drewniane deski gdzieś na dole, ale nie pamiętam gdzie. Czy idziemy na dół? Well, let's go find them. Dobra, idziemy. Jestem pewna, że to będzie w pralni.
Moim flexem jest to, że ja znalazłam tą pralnię.
Gdzie to jest?
Znalazłam jedną.
Tu są, no. A to ja muszę teraz iść to zanieść tam. Yy, teraz chyba idziemy do pokoju.
No, mo mogą, mogli tu lepiej zabarykadować, jak mam być szczera.
No. Coś nie wiem jak wy, ale jestem przerażony. Ja nie. Przykro mi, chłopaki, nie chciałem, aby ktokolwiek został zraniony lub przestraszony.
Przerażony.
W porządku, może znajdziemy sposób, e, aby wyjść i uciec? Maybe we just talk out the front door? Nie. O tak, nie pomyślałam o tym. Nie sądzę, żeby to dobry pomysł. Cóż, nie możemy tego ro- zrobić. Why not? My grandma turns on the house alarm every night. O nie, jakiś alarm. Cóż, nie zda szkoda, aby go wyłączyć? Oh, she doesn't tell anyone the code. No i super.
No, she doesn't.
Uh, well, that should we do there.
No to oknem.
No, czemu nie czytasz swojej kwestii?
A co z tym, co z tym, co z tym?
Jeśli możemy znaleźć klucz, który go otwiera i zobaczyć, co... Maybe there's another key in the that will open the basement. Ja. Może inne wyjście, które nie było...
Do piwnicy jakoś.
Nie było. Może jest jakieś... To może zadziałać.
To może zadziałać.
Przez okno! No, I got to do is fine. Ale to nie jest jakoś wysoko. Ja bym skoczyła.
Window.
O, ma... Jestem pewna, że ona rozbija szybę.
Też.
Znowu się obudziła.
Albo, albo że się obudziła i coś rozbiła.
Oh not, what do we...
Oh no, what do we do? Ja to czytam, bo to moja kwestia.
Mm, nigdy jakoś nie czytałaś. Ona, o nie, chłopaki, co zrobiliśmy?
Dobra.
Ja się boję. Moja babcia będzie na mnie taka zła.
Nie. Tutaj, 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 tutaj.
No i co? Tak, i tak jesteśmy bezpieczniejsi. Po prostu otworzę jej drzwi, żałuję tak.
Co z tym faktem?
Nie zrobisz tego. Nie, zatrzymuj się. Ja cię nie wypuszczę stąd, Jerry.
No chyba cię dupa boli.
No, on to idzie zrobić.
No i dupa. Dobra, idę z nim, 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 idę z nim.
Spadaj. Zostaw. Nie martwcie się, chłopaki, po prostu schowajcie się na wypadek, gdyby coś się stało. Idziemy. Be careful. O, czytaj.
Be careful, Jenny. Idę z nim.
Good luck. O Jezus. Ja stąd uciekam.
To nie, nie udało.
Nie, co się... Ja idę.
Dobra, do widzenia. Nie! Nie! Nie!
<laughs>
Ale musimy sprawdzić, czy Jerowi nic nie jest.
Let's just go, guys. Come on.
Maju, maj, polećmy dziś do gwiazd. Ten ostatni raz ogromnie maj. Maju, maju, maj.
Tam iść.
Wakacyjny lot, lot, leci, leci, shot, shot, teraz lot, lot, lot. Kurde, kot, kot.
Zapisałem się na to, po prostu chcę stąd wyjść. Masz klucz. Hey guys, I found a key.
No ja znalazłam ten klucz.
Widzisz, ja znalazłam i masz problem.
Pan.
Maybe it's the key for the back doors.
No ja, nie ja znalazłam.
Masz problem.
Teraz wam go nie otworzę, haha.
No weź ten klucz.
Proszę.
Ech, co tu mamy?
Kolejny klucz. Boże, zobaczmy, czy to do, czy do, to do drzwi piwnicy. Open it.
No opien... A nie chce się.
Na to kliknij.
O. To przez przypadek.
Mary help me untima heim.
Ja się boję. Co on tu robi?
Are you okay?
O Boże święty, twój angielski jest po prostu piękny.
Ale ja to czytam teraz tak dla beki.
Wiem. Wiem. Yeah, I'm fine.
Jak I'm fine, everything happened so quick.
Everything happened so...
Well, I'm glad you are okay. You have been down here before.
No, Grandma usually leaves this locked away. How did you even open the door? We found the key to the back box in Grandma's room and I had a key. Don't open it! Czyli babcia nadal jest w pobliżu. Ja. Nie wiem, jeszcze jej nie widzieliśmy.
I don't know. Skrót.
Just try to escape now them before she... Już nie wiem, czy to dobry pomysł. Czy dobry pomysł uciekać? Bo cóż, już ją rozzłościliśmy i czuję, że po prostu ciągle to psuje. It was uh, my fault she attacked us when... Następnie pomogłem wam zdobyć drewniane deski, aby zamknąć jej drzwi. I don't know, I just don't want anything else to happen.
Nudne to story.
Ja się wciągnęłam. Zostajesz czy odejdziesz?
Go, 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 go!
Zostaję. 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 A ja zostałam. A ja zostaję.
Go!
Dobra, zobaczymy, co będzie.
Ale jest. One, go.
Dobrze, niech pozostaną. <laughs> Muszę iść po prostu do łóżka. Okay, let's go back upstairs then. No to idziemy do góry. I have bad feeling about this.
Ja nie będę z tym. Nie, nie chcę patrzeć na tego.
Ja nie idę do góry. <laughs> Ja nie idę tam.
On się zaciął.
No właśnie widziałam, chyba się w pajęczynie zaciął. What is this? Come on.
To są doorsy. To są doorsy. To są doorsy.
Nie, nie, nie. <laughs> Nie.
To się bój.
Thank you, Jerry. I I
Thank you, Jerry. I know I can't come you.
Wpadli w moją pułapkę, teraz czas na rytuał.
Wpadli w moją pułapkę, pułapkę, teraz jest rytuał. Ja czytam babcię.
Rytuał.
Ritual? What is going on?
Jerry, what did you do? On nas wkopał.
Właśnie wiem, mogłyśmy iść. Dzięki, to twoja wina.
No to super po prostu.
I is no, you can escape that. That's easy.
I knew this, uh, this was a bad idea.
Well, what to we do, do now?
Maybe we can try to escape a different way.
Good luck trying, everything is blocked on. The only way to escape is the, the front door, which uh, has a secret code only I know. Tu, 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 tu.
What is we challenge you to try to receive the code? I can do that. Wow. A na czegoś nie może? Jaką grę? Ja się boję.
Pewnie będzie jakiś obby.
Czemu nie wyjaśnię mi, co to jest? No właśnie. Mógłbyś w końcu powiedzieć. Jezus, jak ona się creepy śmieje. Dobra, gadaj w końcu.
Mhm.
As you can probably tell by now, Grandma has a obsession. Coś tam. Zdobądź wszystkie pięć kluczy, umieść je w swoich gniazdkach. A paper with the code will... Aha, dobra. Czyli mam po prostu znaleźć klucze i wtedy ujawni nam się jakby kod. Tu jest jeden kluczyk.
Ja tu mam jeden na krześle.
Ja mam pod krzesłem. A, już.
No już, bo to nie mam, bo to po prostu to strasznie.
Aha. No i G.
No wszystkiego.
No to teraz dawać mi kod. Find the hidden paper. Paper. Znalazłam.
Ej, bo ja utknęłam pod stołem! Utknęłam pod stołem! O dobra, wyszłam.
Oh my god, we can actually escape this.
<laughs>
Hej. Grandma, jesteś okropna.
Ej, przecież ej, jakieś papiery były w piwnicy, do piwnicy, bo tam w piwnicy coś było.
Ale już znalazłam papiery. <laughs> Opóźniona jesteś.
Um, nie, bo mi się nie, bo ja nie czytam.
About this.
Ja nie czytam. Ja nie czytam po prostu.
No wiem.
Just put the code so we can get out of here.
No i idziemy.
Pa, pa! Do nigdy, Jerry!
Już nigdy do niego nie przyjdę na nockę. Ale to jeszcze nie koniec.
Też.
Och, we.
Uciekamy!
Och.
Nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia. No i super. Jesteśmy w... gdzieś.
Czarnej dupie.
Dokładnie. What do we do?
Jest dwudziesta druga cztery.
No i w związku z tym?
Dwudziesta druga cztery. <laughs> Nawet to by się zachciało zagrywać tej historii.
No oczywiście. To jest najlepsza pora na jakieś story. What was that? I don't know, but what did we go ourselves into?
What's that? Ej, tam jest, tam, ej, tam się coś świeci czerwonego. Pa, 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 tam się coś świeci.
Ej, faktycznie, ja tam idę. Ej, to już koniec?
Chyba tak, wiesz?
Złe zakończenie. A, to super!
A, czyli my mieliśmy iść! Czyli dobrze mówiłam, że mamy iść.
No widzisz. Dobrze, jeżeli wam się podoba, zostawcie łapkę do góry, subskrypcję na tym kanale, a my się widzimy w następnym odcinku. Buziaczki!